Kiedy myślimy o Senacie Rzymskim, myślimy o znamienitym gronie wysoko postawionych rzymskich arystokratów z dawnych i szlachetnych rodzin rzymskich, które podtrzymywały stare wartości Rzymskiej Republiki. Zbierali się w domu Senatu, na Forum Romanum, w Curia Julia, jak to nazywano. Debatowali nad problemami politycznymi Cesarstwa Rzymskiego i troszczyli się o samą Rzym. Podpisywali nowe prawa w zgodzie z cesarzem i zawsze zakładaliśmy, że chcą jak najlepiej dla Cesarstwa Rzymskiego. A potem, gdy upadło Cesarstwo Rzymskie, biedni starzy senatorowie byli bezlitośnie polowani przez złych barbarzyńców, a potem zniknęli. To przynajmniej zromantyzowana wersja Senatu Rzymskiego, którą zbyt często widzimy przedstawioną w kulturze popularnej. Ale co jeśli powiedziałbym ci, że rzeczywistość była całkiem inna? Co jeśli powiedziałbym ci, że Senat Rzymski odegrał kluczową rolę w upadku zachodniego Cesarstwa Rzymskiego i że w dużej mierze wynikało to z ich intryg, skorumpowania i ciągłego wtrącania się, co doprowadziło do upadku Cesarstwa Rzymskiego? Historia Senatu Rzymskiego jest długa, a ja już mówiłem o ponad tysiąc trzystu latach historii Senatu Rzymu. Od założenia samego miasta przez Romulusa w siedemset pięćdziesiątym trzecim roku przed naszą erą, aż do wczesnego siódmego wieku. Więc przez około tysiąc trzysta pięćdziesiąt lat Senat Rzymu odgrywał ważną rolę w kształtowaniu samego miasta Rzymu, a potem Republiki. Wielu jednak uważa, że wraz z upadkiem Republiki Rzymskiej moc Senatu zniknęła, a za czasów cesarzy to zgromadzenie starych mężczyzn było bardziej tradycją niż rzeczywistą władzą. Tak mogło być czasami, ale w rzeczywistości wielu cesarzy spotykało się z Senatem i razem wydawało prawa. Senat często ratyfikował prawa, które cesarz proponował. Konflikty z Senatem były częste, a niektórzy cesarze mieli bardzo złe stosunki z tym starożytnym, zasłużonym ciałem, co czasami prowadziło do przemocy i egzekucji senatorów. Lub z kolei do zamachów na cesarzy inspirowanych przez senatorów. Mówi się, że to w późnym okresie kryzysu trzeciego wieku moc Senatu zaczęła słabnąć. Często mówi się, że ostatnim cesarzem, który doceniał znaczenie Senatu, był Probus, którego nominację formalnie zaakceptował Senat Rzymski, jak za starych czasów, ponieważ już Dioklecjan nieco później zdecydował się zignorować Senat. Dlatego nie chciał rezydować w Rzymie, ale zamiast tego wybrał rezydencję w Nikomedii, daleko od rzymskich senatorów, gdzie nie mieli żadnej władzy i ten trend tylko się nasilił. Model rządzenia Dioklecjana bez zgody Senatu, dominat, oczywiście został skopiowany, bo kto by chciał dzielić władzę z zgromadzeniem polityków, gdy można rządzić samemu bez sprzeciwu. Warto tutaj wspomnieć o wyjątku, który często jest niestety pomijany, a mianowicie o cesarzu Maksencjuszu. W czasach, gdy ludzie tacy jak Dioklecjan czy Konstantyn wybrali rządy z innych miejsc, on nie tylko pozostał w Rzymie i chciał odnowić Rzym, uczynić go ponownie wspaniałą stolicą imperium, dodając wiele imponujących, monumentalnych budynków do jego już imponującej kolekcji zabytków, ale nie tylko. Szanował również prawa Senatu i często zwoływał tam zgromadzenia, pytając senatorów o ich opinię na temat pewnych spraw politycznych i ratyfikując prawa razem z senatorami. Jednakże po śmierci Maksencjusza można by powiedzieć, że Senat również stracił dużo ze swojej dawnej władzy. Pierwszy tak, przez następne stulecie, można by nawet powiedzieć, szczególnie kiedy cesarze teraz wybierali rządzić z Konstantynopola, co jest zrozumiałe, Senat Rzymu nie posiadał już praktycznie żadnej władzy politycznej. Rządzili jedynie samym miastem Rzym i bezpośrednio otaczającą go wsią. Ale dni dawnej politycznej prestiżu wydawały się być w dużej mierze policzone. Ale wtedy zdarzyło się coś dziwnego. Kiedy zachodniorzymski cesarz Walentynian trzeci zdecydował się przenieść rezydencję cesarską z Rawenny z powrotem do Rzymu w roku czterysta pięćdziesiątym roku naszej ery, bliskość cesarza do Senatu ożywiła znaczenie tego starego, zaszczytnego ciała. Nagle senatorowie byli zachwyceni, że mają cesarza znowu blisko, w pałacu na wzgórzu Palatyn, jak za starych czasów, jak za czasów Maksencjusza sto czterdzieści lat wcześniej, jak za czasów Aureliana sto osiemdziesiąt lat wcześniej, jak za czasów samego Augusta czterysta pięćdziesiąt lat wcześniej. I tak moc i wpływy Senatu zaczęły znowu wzrastać. Często cesarz konsultował się z Senatem w Curia Julia, na Forum Romanum w pewnych sprawach, a często cesarz przemawiał przed Senatem. Kiedy Walentynian trzeci zamordował swojego najlepszego generała Flawiusza Aecjusza w tym fatalnym, złym i szczerze mówiąc głupim decyzji w roku czterysta pięćdziesiątym czwartym, oświadczył przed Senatem w Curia Julia, że Aecjusz jest zdrajcą państwa. Ciało Aecjusza zostało wystawione na widok publiczny na Forum Romanum, tak jak w starych czasach. A kiedy później, kolejno, Walentynian trzeci został zamordowany w czterysta pięćdziesiątym piątym roku przez Petroniusza Maksymusa, jest bardzo prawdopodobne, że Petroniusz zrobił to za zgodą większości senatorów, ponieważ sam Petroniusz był senatorem i tym samym członkiem tego starego zaszczytnego ciała.
Nie trudno sobie wyobrazić, że Senat widział teraz swój czas, że po pięciuset latach mógłby znowu zwiększyć swoją moc, że po całym tym czasie jeden z nich samych zostanie cesarzem, co przyniesie Senatowi wiele przywilejów i uprawnień. Ponieważ sam Petroniusz był senatorem i tym samym członkiem tego starego, zaszczytnego ciała. Ale wiemy, jak ta historia się skończyła. Mimo że Walentyn trzeci był złym cesarzem, jego morderstwo masowo destabilizowało zachodnie Imperium Rzymskie. Panował chaos, powstała próżnia władzy, śmierć prawowitego członka dynastii teodozjańskiej oznaczała, że nowy cesarz nie miał absolutnie żadnej legitymacji. Germanie wykorzystali tę niestabilność na swoją korzyść, znacznie zwiększając swoje dominację, atakując w skoordynowany sposób ze wszystkich stron. A potem Rzym został nawet splądrowany przez Wandalów jako bezpośrednia konsekwencja w czterysta pięćdziesiąt pięć, obserwując najbardziej surowe i brutalne splądrowanie miasta kiedykolwiek, przyćmiewając splądrowanie z czterysta dziesięć przez swoją dokładność łupienia. To był pierwszy raz, kiedy ambicje Senatu Rzymskiego zwiastowały zgubę dla zachodniego imperium, ale na pewno nie był to ostatni raz. Minęło kilka lat, a teraz władzę sprawował cesarz Majorian, przysięgając przywrócić zachodniemu cesarstwu rzymskiemu dawną chwałę i odzyskać utracone ziemie, które zachodnie cesarstwo rzymskie posiadało do zaledwie kilku dekad wcześniej. Pierwsze rzeczy szły całkiem dobrze. Ale rzymscy senatorowie byli dość niezadowoleni, ponieważ wiele praw Majoriana szkodziło im. Majorian dostrzegł problemy zachodniego państwa, a praktycznie każde z wydanych przez niego praw dotyczyło kluczowych kwestii, z którymi zmagało się imperium, a jednym z dużych problemów była korupcja. Majorian zwalczał korupcję jak żaden cesarz przed nim od wieków. Pierwszy wielu, jeśli nie większość, rzymskich senatorów było dość skorumpowanych. Zyskiwali ogromnie na zatrzymywaniu podatków na własne potrzeby, gdzie dość często monety dziwnie zdawały się znikać, podczas gdy bogactwo i rozmiar willi senatorów dziwnie ciągle rosły. Dlatego nie powinno nas dziwić, że wielu senatorów zaczęło knuć przeciwko Majorianowi, nawet podczas jego kampanii przeciwko plemionom germańskim w Galii i w Hiszpanii, z dużym sukcesem, jak powinienem dodać. Pierwszy wybrali magister militum Ricimera jako swojego preferowanego człowieka władzy.
Z pewnością musiało dojść do wielu spotkań między Ricimerem a senatorami Rzymu, którzy obawiali się, że cnotliwy cesarz Majorian pozbawi ich nielegalnie zgromadzonych bogactw i luksusowych willi, które wielu z nich posiadało na wsi w pobliżu Rzymu. Więc nie powinno nas zaskoczyć, że Ricimer poczuł się na tyle zuchwały, że zdecydował się zdradzić cesarza, przechwytując go w Dertonie i zdradziecko go zabijając w roku czterysta sześćdziesiątym pierwszym. Nie powinno nas również zaskoczyć, że wyborem Ricimera na następcę Majoriana był Liwiusz Severus, który nie tylko był wysoko postawionym członkiem arystokracji rzymskiej, ale tak, zgadliście, prawdopodobnie był również senatorem Rzymu. Bardzo interesujące, prawda? Ponownie Senat dostrzegł swoją szansę, aby ponownie mieć jednego z nich jako cesarza. Pierwszy rzeczywiście udało im się w swojej misji. Niestety, czasy były teraz bardzo różne od czasów Republiki. Cesarz w tamtych czasach powinien był być zdolnym generałem, zawsze na pierwszej linii z dobrą znajomością strategii wojskowej. Rzymski senator, tak romantyczny, jak to prawdopodobnie wydawało się starym senatorom Rzymu, że jeden z nich teraz zamieszka w starym pałacu Cezarów na Palatynie. Choć ta koncepcja mogła wydawać im się atrakcyjna, nie miała dużego sensu strategicznego w czasach, gdy Rzym był otaczany przez barbarzyńców ze wszystkich stron. Pierwszy tak naturalnie, Libius Severus, stary senator, nie był w stanie utrzymać podbojów Majoriana, a Germanie ponownie rozszerzyli swoje wpływy bez kontroli. Co mógł zrobić stary rzymski arystokrata z Rzymu, aby to powstrzymać? Bez żadnego doświadczenia wojskowego, zwłaszcza gdy generałem Zachodu był barbarzyńca o imieniu Ricimer, który nie był naprawdę zainteresowany przywróceniem starego Imperium Rzymskiego, ale który wydawał się być o wiele bardziej zadowolony z obrony Włoch. Pierwszy zaledwie kilka lat później znowu zobaczymy, jak ciągłe intrygi i ingerencje Senatu Rzymskiego prowadzą do bardzo złych skutków dla zachodniego pierwszym Imperium Rzymskiego. Możemy przypuszczać, że Senat Rzymu był bardzo niezadowolony, gdy wschodniorzymski cesarz Leo wysłał jednego ze swoich protegowanych, generała o imieniu Antemiusz, aby został nowym cesarzem Zachodu. Oczywiście obawiali się, że stracą swoją nowo zdobytą władzę. Więc nie powinno nas wcale zaskakiwać, że kiedy wybuchła wojna domowa między Antemiuszem a Ricimą, wielu senatorów faktycznie ponownie opowiedziało się po stronie Ricimy przeciwko Antemiuszowi, którego często postrzegali jako greckiego intruza.
W tym czasie wielu, jeśli nie większość rzymskich senatorów była chrześcijanami, a więc pogańskie sympatie Antemiusza zdecydowanie zraziły do siebie chrześcijańskich senatorów, którzy wtedy zdecydowali się opowiedzieć po stronie Ricimy. Oczywiście Antemiusz prawdopodobnie był bardzo lubiany przez niewielu pozostałych jeszcze pogańskich senatorów, ale możemy przypuszczać, że w tamtym czasie byli już mniejszością, a nie większością. Pierwszy tak, decydując się na stronę Ricimy, senatorowie zadali śmiertelny cios zachodniemu cesarstwu rzymskiemu. Gdy tylko Antemiusz zginął w bitwie o Rzym w roku czterysta siedemdziesiątym drugim, Senat ponownie, razem z Ricimą, wyniósł na zachodni rzymski tron jednego z nich, człowieka o imieniu Anicius Olibrius. Olibrius, co nie jest zaskoczeniem, był ponownie członkiem Anicji, starej i zaszczytnej rzymskiej rodziny, oraz senatorem. Ponownie wielu senatorów prawdopodobnie myślało, że nadszedł ponownie ich czas na blask. Ale Olibrius zmarł już kilka miesięcy po swoim wyniesieniu, pod koniec czterysta siedemdziesiątego drugiego roku, a Ricima zmarła w tym samym roku, a potem kilka lat później. Nie powinno nas również wcale zaskakiwać, że ponownie większość rzymskich senatorów nie opowiedziała się po stronie Romulusa Augusta czy Juliusza Neposa. Nie, opowiedzieli się po stronie Odoacera. Tak, większość rzymskich senatorów opowiedziała się po stronie Odoacera, gdy ten germański generał przejął władzę w Rawennie i obalił młodego cesarza Romulusa Augusta. W fragmencie napisanym przez wschodniorzymskiego historyka Malchusa możemy przeczytać: Senat Rzymu wybrał Oroakara, człowieka o doświadczeniu wojskowym i politycznym, aby strzec ich własnych spraw, i postanowił, że Zenon powinien nadać mu rangę patrycjusza i powierzyć mu rządy w Italii. Pierwszy tak, tak zwany upadek Rzymu, wbrew wielu przedstawieniom w filmach, był w dużej mierze zgodny z decyzjami Senatu Rzymskiego. Większość senatorów rzymskich była prawdopodobnie całkiem zadowolona, że w końcu mogła pozbyć się pozycji zachodniorzymskiego cesarza. Wielokrotnie próbowali w ciągu ostatnich dekad osadzić na zachodniorzymskim tronie jednego z nich i za każdym razem, kiedy próbowali to zrobić, kończyło się to katastrofą. Być może byli całkiem zadowoleni z jednego cesarza rzymskiego siedzącego daleko w Konstantynopolu, daleko od nich, także teraz mieli niekwestionowaną władzę w mieście Rzymie i okolicach. Rzeczywiście, wbrew intuicji, władza Senatu faktycznie wzrosła po detronizacji Romulusa Augusta w czterysta siedemdziesiątego szóstego roku naszej ery. Nie było już w Rzymie cesarza, który mógłby kwestionować ich władzę.
A Odoaker był wojskowym, niezbyt zainteresowanym wtrącaniem się w sprawy Senatu. Rzeczywiście, teraz znowu to rzymscy senatorzy mogli decydować, co robić w Rzymie. Wysyłali posłów do Odoakera w Rawennie, zawsze utrzymując dobre relacje z nim. Wysłali również posłów do wschodniorzymskiego cesarza w Konstantynopolu. Wyglądało na to, że ich gwiazda w końcu wzeszła. Ale robiąc to, spowodowali nieodwracalne szkody dla zachodniego Cesarstwa Rzymskiego i aktywnie przyczynili się do zakończenia linii zachodniorzymskich cesarzy. Gdyby byli mniej samolubni, pozycja zachodniorzymskiego cesarza mogłaby przetrwać, a wtedy cesarz Justynian nie zaatakowałby Zachodu w pięćset trzydziestym szóstym roku i kolejnych latach. Pierwsza wojna, która wtedy wybuchła, ta wojna gotycka, to właśnie ona złamała kark Senatu Rzymskiego. Cesarz Justynian bowiem obawiał się Senatu Rzymskiego i ich ambicji, szybko pozbawiając rzymskich senatorów praktycznie wszystkich ich politycznych uprawnień. Dlatego też nie jest zaskoczeniem, że niedługo po zakończeniu wojen gotyckich Senat Rzymski zniknął. Więc chciwość i egoizm Senatu Rzymskiego nie tylko w dużej mierze spowodowały koniec zachodniego Imperium Rzymskiego, ale także faktycznie spowodowały łańcuch wydarzeń, które doprowadziły do wojen gotyckich, które z kolei doprowadziły do końca samego Senatu Rzymskiego. A ta historia imponująco pokazuje, że bardzo często chciwość i egoizm zniszczy to, co na początku chciało chronić. Tak więc opowieść o Senacie Rzymskim w późnym zachodnim Imperium Rzymskim i o tym, jak jego intrygi i spiski doprowadziły do upadku tego zachodniego imperium, a ostatecznie do upadku samego Senatu, jest opowieścią, na którą politycy naszych czasów powinni zwrócić szczególną uwagę. Jeśli film Ci się spodobał, pomyśl o wsparciu kanału przez Patreon lub członkostwo na YouTube. Dzięki Tobie ten kanał może istnieć. Byłbym Ci bardzo wdzięczny. Chciałbym szczególnie podziękować naszemu nowemu wspierającemu Kajzarowi, Steve'owi Reed. Bardzo dziękuję Steve Reed za tak hojne wsparcie Maiorianusa. Myślę, że sam Majorian byłby dumny. Chciałbym podziękować wszystkim wspierającym Maiorianusa. Jesteście niesamowici. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o tym, kiedy i jak dokładnie Senat Rzymski zniknął, możesz obejrzeć ten filmik w prawym górnym rogu. Ale jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o Senacie Konstantynopola, możesz obejrzeć ten drugi filmik.